No ostatnia strefa nam nie weszła, ale mieliśmy najdalej ze wszystkich, kurwa.
Hmm.
A oni mieli od prawej strony górkę. A goście od lewej lecą. Od razu na stację?
Tak.
O kurwa!
Ja pierdolę, nie.
Czerwona skrzynka! Czerwona skrzynka.
Czekaj, daj podniosę broń pierw.
Od drugiej strony przez y, most się strzelali. Coś na krótko tam widziałeś jeszcze? O, tu jest coś. Kurwa, ale nie na krótko.
Tam coś wybuchło.
O!
No pewnie safe. Widzisz coś?
Nie. Tu tu gdzieś dalej jest. Jest gościu.
Co ty wybił? Jednego mam.
Ja mam zawiechy takie, że ja pierdolę.
Ja też.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś przy tym drugim domku. Jest, jest, jest z lewej. A, kurwa.
To idzie od prawej.
Kurwa, spadłem. Na dachu.
No nalot poleciał i co, nic? Mi tak skacze obraz, że nie mogę go zabić, kurwa.
Też tak mam.
Nie mam blach w ogóle, kurwa, to jest problem.
Nie, nie widzę go.
O nas! Od lewej! Kurwa, tu na górce! O, przed nas chuj.
Leży.
To go doję pierwsze. Nie doję już go pierwsze?
Drugi tam zleciał.
Zaznacz, gdzie oni byli.
Tam. Ostrzał tam poszedł.
Obchodzę ich teraz ja.
O, z drugiej strony też zostali.
Są tu.
Jeden bez blach. Tam dalej w wodzie bez blach. Z prawej strony ostrzał puścili. Gdzieś. Kurwa, ale nam uciekli, no.
Ten jeden był dalej w budynku, czy nie?
Nie, nie, uciekł pod most. Dobra, idę tam. Zobaczę, co się dzieje.
Gdzie idziesz?
Tu rozejrzeć się.
Z której strony oni pod most uciekli?
Ładuj blachy, jak masz.
Nie mam właśnie. Tam są.
Na sklepie, nie? Dobra, chodź. Chodź pomału w tą stronę. Ja ci tu blach.
Właśnie poszedł na sklep.
Tu masz blachy.
Czekaj, róże... Rozejrzę się. Tam gdzieś się czai. On jest już od drugiej strony jakby, nie? Ja idę pod ten słup.
Tylko od drugiej strony.
Jakby za tym murem, za tym domkiem całkiem. Tam od strony stacji bardziej.
O kurwa.
Plecy?
Widzisz? Trzech mamy tu.
Tam jest pod mostem, tak?
Co, już finito?
Czemu znikli?
No chyba ich dojebałem. Podnosili się.
Jeszcze jeden pod mostem, nie? To jest rzut jest, czekaj. Gdzie on jest? Tam będzie ktoś szedł na pewno, kurwa.
Już tu masz kamizelki, nie kamizelki.
Tam jest rzut.
Masz blachy w plecakach. Gdzie jest rzut? Tam jest rzut.
Zaznaczyłem. Mają jakąś broń na średni dystans?
Tu na lot weź.
Dobra, ładny kałasznikow. Kurwa, nie wiem, ty. To już wszystko mam. No dobra, bo tu mam ghosta, to wezmę to, no.
No, bez gosta wziąłem. Dobra. Chodź po to bounty może.
Już mi zaraz jakiegoś precelka z tyłu nie dostałem.
O, tu trup.
Ty blisko.
Na stację, na sklep idą, kurwa. Dawaj z powrotem.
Znowu? Dobra. Chyba zrezygnowali. Albo już kupili, że... Coś. Ja idę znowu na ten słup, nie? Samochód. Kurwa, z tyłu mnie.
Nie widzę.
Chyba pojechali na ten. Napierdalasz się?
Nie.
A oni się z kimś... O, gościu! Czy nie? A nie.
Ale są blisko. Gdzie ty jesteś? Tu koło mnie.
Koło ciebie. Sam był?
Ta.
To mi się zdaje, że na zrzucie mamy znowu kogoś. Kurwa, my stąd spierdala, bo ze wszystkich... Zobacz, strefę mamy od pleców.
Maska jest w plecaku jeszcze jedna. O.
O kurwa. No mówiłem, za pleców, kurwa.
Skąd?
Z tamtej... Z,
Skąd? Nie, nie.
z tych domków jakby, kurwa, nie wiem, gdzieś stąd? Albo gdzieś bliżej, kurwa.
Jest. Tu.
Zaznacz. Czemu mi nie pokazuje tu?
Gdzieś tu bieg pod ten. Z lewej strony tego bieg. Jest. Bez blach. I tam po niego. Brawo.
Jeszcze kogoś słyszałem. Wracam. Tu gdzie byłem. Ktoś mu w plecy chyba jeszcze dawał, ty. Ostrożnie, powoli.
Oznaczę te.
Ten nóż zmienić na kurwa granata, bo...
Tam ciężarówka jest, kurwa, pod tym budynkiem.
A nie było chyba. Samochód? Na sklep, być może. Tam, wybieg. Dwóch. Jeszcze jeden.
Ładuj tam, ładuj tam. Nalot poszedł.
Uciekł gdzieś. A, kurwa je.
Jest tam.
Jeszcze jeden! Let's go.
To jeszcze inny team jest tak to. Tamtego nie rozjebałem.
Ale już team wipe. Nie rozjebałeś?
Ale inny team jest tam. Nie, tamtego tylko blachę muszę. Tamtego snajperowi. On będzie musiał iść, nie?
No nie właśnie.
To ty wsiadłeś?
Nie. <clears throat> Kurwa mać.
No jak nie, jak on jest w tym budynku gdzieś.
No teraz będzie musiał iść. Tak samo jak i my.
Jak był mądry, to już poszedł.
Dobra, chodź na drugą stronę mostu.
Musimy wejść jak najbardziej na górkę, kurwa. Pamiętaj, że tam jest ciężarówka, nie? O, od prawej snajpera już słyszę na górce. Kurwa. Musimy ich obejść jakoś, kurwa.
Ja w ogóle na tą górkę nie wchodził, chyba mi się wydaje, wiesz?
No nie. Pod mostem przechodzimy, czy nie? No dobra, już.
Z tej górki w sumie muszę zejść, kurwa.
Co my?
Bez blach.
Jest tu za murem gdzieś.
Ja nie było team wipe. Bierz maskę od niego. Samo podnoszenie.
Kurwa, nie chcę się wystawić.
O! Jest!
Ktoś mnie oznaczył.
Nie też.
Musimy iść. Musiał wejść na górkę, chuj. Ty, musimy wyjść. Kurwa, ja tam nie wejdę. Tu jest wejście.
Kurwa, i musimy iść.
Widzisz go gdzieś?
Nie.
Chuja.
Chyba że biegniemy lewą, kurwa, jakoś.
Dobra.
Nie wiem.
No dawaj, muszę. Musimy gdzieś lecieć, kurwa. Od lewej się strzelają. Musimy iść chyba tu.
Musimy wejść na górkę, kurwa. Uwaga, bo tu mogą być.
Gdzie jest tam ten chuj? Skrzynka brzęczy. Na pewno z tej strony byli, bo strzelali w dół. Idziemy tutaj pod tą?
Możemy w sumie, no.
Tam jest linka. O, właśnie z linki strzelają. Kogoś położyli na lince.
Kurwa, nie mogę puścić tego. Dawaj.
Ty gościu za nami. Rzucił tego. Gdzieś tu jest ten gościu, kurwa, bo rzucił znowu tego, co czyta. Jest tu. Chyba. A nie, to ptak. Kurwa mać, nie wiem, gdzie on jest. A on gdzieś jest tu. Jest gdzieś wyżej, bo nie doleciał ten, co czyta do nas. Dobra, dawaj do góry. Widzisz? Tam. To musimy iść w tą stronę. Chyba, czy nie?
Nalot tam puściłem.
Tak jest, łucznik trzy jeden się zbliża.
Dwudziestu pięciu jeszcze, no ja pierdolę. No i znowu biec.
Którędy?
Pojedziemy tą stronę teraz, czy tą krótszą?
No nie wiem.
Szybka decyzja. Musimy coś wybrać, kurwa.
Dawaj tędy. O, jest gościu, kurwa, chyba. A nie, to krzak, kurwa.
Gdzie, gdzie?
O kurwa. Widzę gościa.
O gościu. Drugi do wody poszedł. Dawaj prawą, dawaj prawą, nie idźmy tam. Goście tam na samym końcu. O, plecy, plecy! Do wody, czy co robimy?
Nie, dawaj tam prawo dalej. Za górkę.
Tam też byli goście za górką. Znowu, kurwa!
Z tyłu?
No. Masz jakąś blachę? Ty gościu!
Mam. O kurwa, a się wjebałem teraz. Dobra, musimy tu gdzieś zostać, kurwa.
Dawaj mi jesteś.
Chodź tu.
Ja nie mam blach.
Masz. I z drugiej strony tej skrzynki czy coś, kurwa, może, bo...
On jest nad nami, na pewno, kurwa. Gdzieś ktoś do niego strzela, kurwa.
Nice.
Ja go zabiłem.
Spokojnie, spokojnie. Pilnuj tej swojej strony.
Schodzi.
Jest.
Blachy chciałbym mógł. Tu idą, będą tu szli. Idzie tam z... O kurwa, ja już mam przejebane, nie? Nie mam blach?
Są tu w budynku. Przebieg właśnie jeden. Musiałem się wystawić, kurwa, bo nie miałem maski już. Nad, przebieg nad tobą dwóch. Ostatni po prawej? Nie ostatni, ale po prawej. Pilnuj tamtego tylko. Ty, to jest ostatni.
Ta?
A. Jest.
Jest, kurwa, let's go!
Jest, kurwa.
Jest.